pięć minut do startu. Odpalone całe na biało, jak normalnie. Pokażę lampę i wszystko. I lecę szybko, jeszcze sobie wodę naleję i za pięć minut zaczynamy. Uuu, ale emocje. dziewięćset osób, nie? Na żywo. dziewięćset osób. Na mojej wsi mieszka osiemset. Jest dwudziesta trzecia czterdzieści. Miałem kończyć, ale jeszcze nie kończę. Bardzo dużo kosztowało mnie te dwa dni. A w zasadzie te dwa albo trzy miesiące. Dzisiejszy vlog zaczyna się inaczej niż wszystkie. Przede wszystkim zaczyna się też później. Mamy godzinę osiemnastą czterdzieści, jest środa, piętnastego kwietnia i za chwilę wydarzy się historyczny <laughs> moment dla mnie, dla mojej firmy i dla tego kraju. <laughs> A tak zupełnie poważnie, na webinar otwierający sprzedaż kursu zaawansowany kropka p l zapisało się prawie trzy i pół tysiąca osób. Jest lekko ponad trzy tysiące czterysta, więc mamy jeszcze godzinę. Strzelam, że około trzy i pół tysiąca się dozbiera. Szczerze nie wiem, czy ktoś kiedykolwiek w historii tego kraju tyle uzbierał. Ja wiem, że to nie jest wydarzenie, które jest jakoś mega ważne dla naszego kraju. Natomiast dla mnie osobiście jest olbrzymie isto-, olbrzymio, olbrzymio istotne, bardzo istotne może tak, z prostego powodu, bo pracowałem na ten webinar ostatnie dziewięć miesięcy z małymi przerwami. A dzisiaj będziemy zaczynali temat. Tydzień sprzedaży premierowej kursu zaawansowany kropka p l. Czas start. Kopciu, kopciu już zrobione. Światło takie jeszcze średnie, bo już jest ciemno, zazwyczaj nie świecę yy, światła jak nagrywam, natomiast to już jest właśnie późne popołudnie, w związku z tym światło jest takie, jakie jest. Pora zacząć przełączać to wszystko. Pierwsza rzecz, za którą się zabiorę, to napisanie sobie tekstów, które będą się pojawiały w tyle grafik na Facebooku. To jest coś, czego jeszcze nie zrobiłem. Przeglądam sobie jeszcze raz plik, przeglądam sobie jeszcze raz prezentację, żeby było wszystko picobello. Nad stroną pracowałem już bardzo, bardzo długo. Mój mastermind mi ją zopiniował, wszystkie zmiany zostały wdrożone, wszystkie reklamy są przygotowane, stara kampania musi zostać prze-, przeze mnie wyłączona, co zresztą zrobię za moment. E, przygotowałem sobie też próbne transmisje dzisiaj wcześniej, więc mam mniej więcej gwarancję, że od strony technicznej wszystko powinno pójść tak jak trzeba. Natomiast strona techniczna to jest ta strona, która zawsze jest niepewna i zawsze trzeba się spodziewać najgorszego. Internet się świeci, znaczy, że będzie działać chyba. Co jest problem z L T E wczoraj i dzisiaj? Gorąco wierzę w to, że mnie to nie dotknie na live'ie, najważniejszym chyba, no nawet na sto procent w historii mojej y, pracy w firmie.
mojej własnej. Więc trzymajcie za to kciuki. No zresztą jak już to oglądacie, to pewnie się dowiecie, bo za chwilę Wam wrzucę info, jak było na webinarze. To w ogóle jest ciekawe, nagrywać coś, co Wy oglądacie, że za pięć minut już będzie po, a ja dopiero jeszcze jestem przed. Taka incepcja trochę. Swoją drogą incepcja, fajny film, polecam. Dobra, także obejrzę sobie plik, webinar, bo sprawdzam technicznie jeszcze raz, czy wszystko śmiga. No i będę powoli przełączał te wszystkie strony ze stron zapisu na webinar na strony sprzedażowe i zaczynamy. Co? Żniwa, nie? Jedziemy z tematem. pięć minut do startu. Odpalone całe na biało, jak normalnie. Pokażę lampy i wszystko. I lecę szybko, jeszcze sobie wodę naleję i za pięć minut zaczynamy. Uuu, ale emocje. dziewięćset osób, nie? Na żywo. dziewięćset osób. Na mojej wsi mieszka osiemset. Ja oszalałem. Znaczy nie spodziewałem się, że będzie trzy i pół tysiąca osób na live, bo nigdy tyle nie ma. Natomiast dziewięć i pół tysiąca osób na żywo. No, dziewięćset osób na żywo. Bardzo się cieszę, świetnie poszło. Skończyliśmy, jest dwudziesta druga dwadzieścia, czyli dwudziesta druga piętnaście skończyliśmy. Przez dwie godziny piętnaście gadaliśmy o Excelu. Kwestia Q and A, czyli tych pytań i odpowiedzi, to było jakieś ostatnie czterdzieści pięć minut. Odpowiadałem sobie na wszystkie pytania. Ktoś miał problemy jakieś takie w ogóle związane z Excelem, nie wiedział, jak sobie z tym poradzić, więc to były takie bezpłatne konsultacje. Przy okazji można było siąść, pogadać ze mną. W sumie fajnie się tak gadało. Natomiast teraz się jakoś muszę tutaj odświeżyć i myślę, że dokończę tego vloga jednak jutro. Myślałem, że całego nagram dziś, natomiast emocje są bardzo wysokie. Trzęsły mi się ręce w przed, kurde, trzy i pół tysiąca osób zapisanych, a na samym live już był flow, nie? Było naprawdę fajnie, dobrze się gadało, recenzje też spoko, ludzie kursy kupują, to znaczy, że dobrze była robota zrobiona. Jest dwudziesta trzecia czterdzieści, miałem kończyć, ale jeszcze nie kończę. Bardzo dużo kosztowały mnie te dwa dni, a w zasadzie te dwa albo trzy miesiące. To naprawdę jest czas, kiedy miałem co miesiąc kolejną sprzedaż kursu, teraz jeszcze premiera, w międzyczasie wykończałem ten, który właśnie ruszył. No, no ale coś za coś, nie? Muszę ten czas wynagrodzić rodzinie, w sensie staram się go zawsze w weekendy wynagradzać, natomiast kurde, no przez ostatnie dwa dni pracowałem w sumie jedenaście, dwanaście, dwadzieścia, o, bardzo długo. Nie jestem w stanie już liczyć, jest to dwadzieścia dwunasta. Nie, już mi się nawet nie chce liczyć. W każdym razie to jest czysta praca, nie licz-, nie licząc, nie licząc przerwy, więc to trochę inaczej się liczy. Ja w tym czasie przecież jeszcze też jem i, i, i załatwiam jakieś rzeczy, typu nawet spacer z dziećmi, więc to, to też cały czas jest w moim grafiku. Oprócz tego jeszcze pracuję, więc to faktycznie kosztuje dużo energii. Wysiłek jest bardzo wynagradzany. Opłaca się to, po prostu to się opłaca. Satysfakcja jest olbrzymia. Ja mam wielką radość prowadzenia live'ów. Jeżeli będziesz kiedyś miał okazję, wpadnij na któryś, zobaczysz, jakie tam są naprawdę fajne emocje.
Natomiast y, potem mam czasami takie zjazdy, jak mam teraz, jest za dwadzieścia, nie no ja już ledwo żyję, wiesz, ledwo żyję. Trzeba się zbierać i jutro zaczynać nowy dzień. Ogólnie to bardzo dużo satysfakcji mi to wszystko sprawia. Jestem w sumie szczęśliwy, że to robię, mimo że czasami jest to takie męczące i, i człowiek chce tak, tak wreszcie odsapnąć. I powiem Ci, że mam chyba już, no chyba wszystko mam już prawie gotowe do tej, prawie, chyba wszystko prawie mam już gotowe. Chyba trzeba iść spać. Prawie wszystko mam już gotowe, jak chodzi o to, o to okienko, czyli te maile i tak dalej. Jeszcze mi zostało tam kilka do napisania, reszta automatyzacji śmiga, wszystko działa. Jutro sobie będę rano obrabiał webinar, Ty pewnie też przy okazji zobaczysz tego vloga. No i będę odpisywał na komentarze i wiadomości i maile, których dostaję naprawdę masę, te pozytywne i te z pytaniami, te z podziękowaniami i tak dalej. No dziewięćset osób na webinarze. Wielki czas, kurde, wnukom to będę opowiadał. Dziadek gadał do tysiąca ludzi przez internet na żywo. Tysiąc ludzi, to dla mnie to w ogóle jest liczba niewyobrażalna. Dobra, lecę spać. O, jestem, jestem, jestem. Vlog zaczął się w środku, tak jak zaczynał się na początku z racji tej sytuacji wczoraj. I emocje trochę już opadły, jest całkiem spoko, całkiem się wyspałem do siódmej, więc tam jakieś siedem godzin. Misiu wstał koło siódmej, więc mnie obudził. Nie jest źle, będziemy was za chwilę montowali webinar, to jest to coś, o czym wspominałem. No i teraz jeszcze kilka maili. Sprzedaż, cała akcja kończy się w przyszłą środę dwudziestego drugiego czerwca o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. No i co? No jedziemy, nie? Zaczynamy, zaczynamy wtorek. Cieszę się, że byłeś ze mną wczoraj. To, to był naprawdę dla mnie ważny dzień, który kosztował mnie sporo wysiłku ostatnimi miesiącami. I cieszę się, że został tak wynagrodzony przez ludzi, że przyszło te dziewięćset osób. Mimo że pojawiały się tam jakieś komentarze w stylu do brzegu, w stylu sprzedam zimówki do żuka albo jakieś maseczki. To jest normalne, nie ma się co tym przejmować. Były osoby, które nie wiem do końca czego się po tym live'ie spodziewały. Przyszły mnie cisnąć, ale to było darmowe, więc to jest wspaniałe, że na takich live'ach jest taki fajny guzik u góry po prawej stronie, więc jeżeli jesteście niezainteresowani, jeżeli przyszliście denerwować prowadzącego, albo chociaż spróbować go zdenerwować, bo zdenerwować się wam mnie nie udało, zawsze możecie wcisnąć w prawym górnym rogu X. Przecież ja was nie zmuszam do tego, abyście siedzieli ze mną. Także takie osoby gdzieś tam odpadły na samym początku, więc bardzo dobrze, potem zostały tylko te zainteresowane, było naprawdę sporo pytań na końcu, to, to też jest ta, ta, ten fajny czas. No i cóż więcej mogę powiedzieć, no siadam do roboty, zaczynam kolejny dzień, no i tak to wygląda, tak wygląda życie przedsiębiorcy od kuchni, tak wygląda życie gościa, który prowadzi biznes online i który zrobił największy webinar w swoim, w swojej dotychczasowej karierze, na który zapisało się w sumie już teraz patrzę cztery tysiące osób, bo jeszcze w czasie live'a się zapisali i na który przyszło na żywo dziewięćset osób. To był Excellent Work Vlog. Dziękuję Ci, że jesteś tutaj ze mną. Jeżeli Ci się podobało, łapka w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!